Jak dobrze wrócić do domu? Najadłyśmy się strachu. Zaparzę sobie herbatki lipowej, bo mam zszargane nerwy. Ty też chcesz? Nie, dziękuję. A pan? Rosillo dała mi tabletkę. Ja wolę zioła. Leki mi nie służą. Już, maleńki. Obudził się. Położył go, żeby się wyspał. Znów zasnął. Biedaczek. I pomyśleć, że był w niebezpieczeństwie, że mogło mu się coś stać. Bardzo się przestraszyłam. Podobno upadł, kiedy straciłam przytomność. Na pewno nic mu się nie stało? Juan Miguel go zbadał i powiedział, że wszystko w porządku. Jutro zbadam go ponownie. Dobrze. Nawet nie wiesz, jak się przeraziłam, kiedy Rosja powiedziała mi, że Yvette i Blanka to ta sama osoba. Mało nie padłam, nie mogłam uwierzyć. Ja zareagowałem podobnie. Jak to odkryłeś? Podczas jej ostatniej wizyty w hotelu. Kiedy ją odtrąciłem, Ivet stała się agresywna. Chwyciła sztylet i o mało mnie nie zabiła. Ten? Tak. To ten sam. Zraniła nim moją mamę. Poznała się we Francji. Jak się znalazła w domu Juana Miguela? Przyjechała za mną do Meksyku. To dlaczego jest z Juanem Miguelem? Dlaczego udaje kogoś innego? Nie wiem. Rosija jej broni. Mówi, że jest chora. Trzeba porozmawiać z Juanem Miguelem. Musi wiedzieć wszystko. Także to, że to ona zmarnowała ci życie. Co z panią Cecilią? W porządku. Na szczęście to lekka rana. Nie ma poważnych obrażeń. Gdzie Blanka? W swoim pokoju. Zaglądałaś do niej? Oczywiście, ale posłuchała twojej rady i śpi. Nic się nie działo i nie musiałam budzić Oneli. Trzeba powiedzieć Juanowi Miguelowi, że to ta francuska, że byłeś z nią i że nadal cię prześladuje. Lepiej się w to nie mieszaj. To moja sprawa. Chodzi mi o Juana Miguela. Niby czemu? Niech sam zajmuje się swoimi sprawami, ale pomyśl lepiej o nas, nie o innych. Juan Miguel jest dorosły. Sam wziął sobie na głowę ten problem. To jego sprawa. Niech się żeni z Iwet czy też z Blanką. Ty powinnaś myśleć wyłącznie o mnie. Nie złość się. Ta wariatka może mu coś zrobić. Kiedy Iwet mnie nachodziła, nie przejęłaś się tym aż tak. To co innego. Nie byłaś zazdrosna. Choć powiedziałam ci, że odwiedziła mnie w hotelu, że zakradła się do mojego pokoju. Odtrącałeś ją. Nie zawsze. Pewnej nocy uciekłem od niej do ciebie i prosiłem, byś pomogła mi przezwyciężyć pokusę. Bo Iwet potrafi być uwodzicielska. Czemu milczysz? Co teraz czujesz? Nic o marze. Nic. Bądź ze mną szczera. I pomyśleć, że nie zawsze jest taką szarą myszką, że potrafi stać się piękna i drapieżna. Blanka? Blanka? Obudź się. Blanka? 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 Juan Miguel? Chodź szybko. Co się stało? Blanka chyba nie żyje. Ojciec Anselmo ma się wszystkiego dowiedzieć Kiedy wyszedł? Jakiś czas temu Przyniesie nam wieści o Puricie Kto tam? To ja, Olga Ojczulek Ciekawe, czy jest sam, czy z Puritą Nie wiem, ale otwórz mu Blanka. Spójrz Co to? Tabletki? Boże, nie żyje? Wyczułam słaby puls Przedawkowała lek uspokajający Musi się natychmiast znaleźć w szpitalu Zadzwoń na pogotowie Niech przyślą karetkę Szybko Obudź się, Blanko To ja, Juan Miguel Słyszysz mnie? Mówi siostra doktora San Romana Proszę przysłać do nas karetkę Słyszysz mnie Blanko? Chodź. Córeczko, pozwolili ci wrócić. Nie dasz się już tam zamknąć? Nie. Pozwolono jej wrócić do życia, które porzuciła. Purita jest dobra i szlachetna, ale nie ma powołania. Dziękuję Bogu, że do nas wróciłaś. Serce mi się ściskało na myśl, że pozostaniesz w zamknięciu i zrezygnujesz ze wszystkiego. Taka młoda i śliczna. Zabrakło miliary. Nie byłam dość silna. Ciągle myślałam o tobie, o domu, o Adrianie. Bogu dzięki Kiedy Adrian się dowie Córeczko Dziękuję ojcze Powiedzmy o tym Adrianowi Zróbmy mu niespodziankę Przygotujemy ją we trzy Jestem taka podekscytowana Tak się cieszę Ai, minha you me <laughs>